Cześć wszystkim, witam, Marta Kaczmarski z tej strony. Jaki mamy dzisiaj temat? Bolesny. Dzisiaj będziemy mówić o rzeczach bolesnych instagramowo, omawianych kuluarowo, ale rzeczach, które bardzo często dotykają ogromnej liczby ludzi, więc wszystko po to, żebyś nie czuła, że jesteś sama, żebyś nie czuł, że jesteś sam, żeby nie było obaw, że coś jest z tobą nie tak. Uwaga, temat: dlaczego tracisz obserwujących na Instagramie. Dlaczego bolesny? Bo to autentycznie boli. Boli, wiem, yy, i nie jestem żadnym wyjątkiem, również tracę obserwujących na Instagramie, zaraz zresztą pokażę, ale dlaczego boli? Dlatego, że jesteśmy przyzwyczajeni do tego, żeby obserwujących zdobywać, powielać, żeby ich mieć coraz więcej. Aż tutaj nagle spotykamy się z takim zjawiskiem, że my dbamy teraz, żeby ich nie tracić bardzo często na naszych Instagramach. I właśnie to odczucie, kiedy robisz, i teraz spójrz mi w oczy, bo na pewno coś takiego u Ciebie również funkcjonuje. Robisz coś fajnego na Instagramie. Jesteś optymistycznie nastawiona, wręcz przygotowana na sukces, bo coś bardzo fajnego właśnie zostało zrobione. Pełna ekscytacji rano zaglądasz na swój Instagram z nadzieją, a tutaj nie, że na plusie, tutaj słuchaj, na minusie. Zanim wgryziemy się dokładnie w ten bolesny temat, to kto ja jestem i skąd ja to wszystko wiem. Cześć, nazywam się Marta Kaczmarski, Instagram instruktor, pseudonim artystyczny Konkretna i uczę ambitnych ludzi, jak wykorzystywać potencjał Instagrama dla popularyzacji swojej firmy, swojej marki i budowania marki osobistej. A skąd ja to wszystko wiem? Stąd, że zawodowo zaglądam w bardzo dużo instagramowych wnętrz i o ile kiedyś proceder tracenia obserwujących na Instagramie był raczej sporadyczny, o tyle teraz stało się to częścią instagramowej y, gry. I teraz uwaga. Kiedy masz na Instagramie niewielką liczbę followersów, taką trzycyfrową, widzisz to na co dzień, dlatego że Instagram tą cyfrą emanuje tak mocno, że widzisz, ojejku, w dół, w dół, w dół, w dół.
Kiedy znowu masz już większą grupę obserwujących, żeby zaobserwować ten spadek, musisz wejść w statystyki. Pokażę tutaj obok, jak takie statystyki wyglądają. Więc Instagram już tak nie na bieżąco, tylko bardziej w środku pokazuje Ci dokładnie z danego dnia, ilu jest ogólnie obserwujących, ilu jest ex-obserwujących, czyli tych, którzy Ciebie pozostawili na Instagramie, oni są oznaczeni na czerwono, no i liczba ogólna mm, przybytku followersów danego dnia. Jest to również pokazane w sposób liniowy i te cyfry rzeczywiście mogą być bardzo duże. Z tych wszystkich doświadczeń, które mam, to widzę, że im większe konto, tym większy jest ten ruch na plus i na minus. A teraz zajmiemy się kilkoma aspektami, które mogą powodować, że ta cyfra na minus jest już w pewnym momencie nieakceptowalna i powoduje, że Twoje konto autentycznie już nie trzyma się na poziomie, nie rośnie, ale jednak spada. Jeżeli ta nowa sytuacja instagramowa, czyli ci ex-obserwujący, to jest temat, który bardzo Ciebie niepokoi i kosztuje Cię na przykład wiele nerwów, może tak być, to koniecznie odnajdź na Instagramie moje konto. Małpa Marta kropka Kaczmarski to ja. I na tym koncie znajdziesz bardzo dużo bieżącej wiedzy, ale poza tym znajdziesz bardzo dużo świetnych osób, które wzajemnie wspierają się w budowaniu instagramowego konta i w przełamywaniu tych wszystkich trudnych momentów. Przyczyny. Te przyczyny można byłoby podzielić, tak jak w świecie szkoleniowym, czyli w moim, wszystko można podzielić na te aspekty twarde i miękkie. Zrobimy na odwrót. Tutaj są te aspekty miękkie, twarde i te, na które nie masz wpływu. Aspekty miękkie to to, gdzie jest trochę Twojej winy, co możesz robić lepiej, co robisz źle, że ta liczba ex-obserwujących jest zbyt duża i niepokojąca. Jeżeli ten temat bardzo Was zainteresuje tutaj na YouTubie, to zostawcie mi komentarze. Ja o tej miękkiej strefie bardzo chętnie nagram film. Proszę, komentarz Marta, pokontynuuj ten temat, bo musimy wiedzieć.
Na razie to zostawiamy. Dzisiaj chcę się zająć tą <laughs> strefą i tą. Ta strefa, czyli nie masz na to żadnego wpływu. I to jest, uwaga, galopująca i bardzo popularna ostatnimi czasy na polskim Instagramie strategia zabawa, w którą jesteś na Instagramie wciągana, follow, unfollow. Jest cały film nagrany na ten temat, tak żeby mieć ogólne wyobrażenie, co to jest strategia follow, unfollow, ale to właśnie korzystanie z tej strategii powoduje, że Twoje konto, Ty jako człowiek jesteś wciągnięta w te tryby, chcesz czy nie chcesz, że ktoś Ciebie follow i za jakiś czas Ciebie unfollow. Jeszcze jakiś czas temu nie było to tak widoczne, dlatego że ten proceder follow, unfollow był robiony automatycznie lub ręcznie z dnia na dzień, z dnia na dzień, szybko, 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 odfollowujemy wszystkich, żeby zafollowować nowych. Teraz jest to robione nieco bardziej dyskretnie i ten okres czasu pomiędzy tym, że ktoś cię follow i potem ciebie unfollow jest kilka, wydłużył się o kilka dni, dlatego nie jest to już takie oczywiste, ale to jest właśnie to. I bardzo często przez tą okropną, mm, okropną metodę pozyskiwania followersów możesz mieć takie wrażenie, że nie wiesz, dlaczego tak wiele osób Ciebie odfollowowuje, a to jest właśnie ten mechanizm i Ty, słuchaj, na to nie masz żadnego wpływu. Uwaga, masz jeden wpływ. Jeden wpływ. Mówię teraz, jaki to wpływ. Instagram daje Ci teraz funkcję usuwania osób z grona swoich obserwujących. Czyli jeżeli widzisz taki zmasowany atak, nagle zaczyna Ciebie obserwować z dnia na, nie z dnia na dzień, z godziny na godzinę coraz więcej osób, które na przykład um, wyglądają jakby byli z innego kontynentu, nie widzisz kompletnie żadnego połączenia. Jest to na przykład fala fitness, George'ów i tak dalej, że wiesz już na oko, oho, coś mi się tutaj nie podoba, to możesz wtedy, um, możesz wtedy wykorzystać funkcję usuń z grona obserwujących i tym sposobem później ta fala odfollowowywania, czyli ta czerwona kropka nie spadnie na Ciebie takim, taką lawiną, która może być dla Ciebie bolesna. To jest ta jedna metoda, jednak na metodę follow, unfollow nie masz żadnego wpływu, masz tylko taki wpływ, żeby w niej po prostu nie brać udziału i nigdy nie stosować tej metody, widząc Jakie ona wrażenie powoduje na drugiej stronie, czyli na tobie. Kolejny aspekt z tych twardych, a może jest coś w samej konstrukcji Instagrama, co powoduje, że to klikanie unfollow, przestań obserwować, jest po prostu łatwiejsze, wygodniejsze. Jest taki aspekt, zaraz o nim powiem. Instagram wprowadził to jakiś czas temu, dokładnie w momencie, kiedy zaczę-, zaczął bardzo mocno komunikować o aktywności. Aktywne, aktywne, aktywne konto, buduj relacje, najważniejsza jest aktywność, czyli tam, gdzie jest prawdziwa relacja, prawdziwe zainteresowanie, a nie tylko takie bierne obserwowanie bez żadnej reakcji. I tutaj muszę się posłużyć zdjęciem, żeby dobrze powiedzieć, jaka to jest komenda. Uwaga, lecimy, będę pokazywała tutaj na ekranie. Kiedy Ty klikniesz na, wyobraź sobie teraz kogoś, czyli ktoś. Jeżeli ktoś klika na cyferkę, która pokazuje liczbę kont, które on obserwuje, czyli liczba kont obserwowanych. Kiedyś po kliknięciu tej cyfry na Instagramie była widoczna tylko pełna lista osób, które Ty obserwujesz. Pełna lista. A teraz do tej sekcji zostały dodane pewnego rodzaju filtry, więc możesz sprawdzić, kogo obserwujesz od bardzo dawna, kto jest wśród najnowszych osób, które obserwujesz, ale podane są tam również i to dwie kategorie, i to ta właśnie najważniejsza na samej górze. Najmniejsza liczba interakcji. A co za tym idzie? Osoba, która patrzy, co się tam dzieje u niej na Instagramie, z wielkim zaciekawieniem klika na tą właśnie najmniejszą liczbę interakcji. Więc, a zaraz obok gotowy przycisk obserwujesz, obserwujesz, gotowy do kliknięcia przestań obserwować. A co za tym idzie, Instagram podpowiada od jakiegoś czasu, że są pewne konta, które obserwujesz, ale nie masz z nimi żadnej interakcji, więc co możesz zrobić? Albo zacznij się z nimi <laughs> integrować, interakcje robić, albo po prostu przestań obserwować. I oto jeden z powodów, dla których to odobserwowywanie jest po prostu kwestią jednego kliknięcia. A tak słuchaj, przy okazji i przy herbacie, to jest bardzo interesujące, w jaki sposób Instagram kataloguje To moja pasja teraz wychodzi ze mnie do tego, w jaki sposób Instagram kataloguje konta, z którymi rzekomo nie masz żadnej interakcji i te, które są Tobie najczęściej proponowane na Instagramie. To wymaga głębszej analizy i na pewno się o taką pokuszę i omówimy sobie to kiedyś w poniedziałek na live'ie. To już dla takich wścibskich, bardziej zainteresowanych. Jak, jak masz już jakieś swoje przypuszczenia, to pisz tutaj śmiało w komentarzu, pogadamy sobie tutaj na dole, co Ci wynika z tych dwóch sekcji. Zawsze w poniedziałek, zawsze o dwudziestej pierwszej prowadzę na Instagramie live, na którym pogłębiamy naszą instagramową wiedzę i następny poniedziałek też na pewno będzie nasz. A teraz omówimy drugi aspekt z tej kategorii twardych. Muszę dać przykład. Pokażę zaraz ekran telefonu, bo musisz zobaczyć ten przycisk. Ponieważ jesteśmy na YouTubie, to chcę też uszanować tutaj środowisko YouTube'owe i za model posłuży mi Łukasz dwadzieścia metrów kwadratowych. Wejdziemy teraz na jego instagramowe konto. Uwaga, wchodzimy. Tak jak widzisz, ja to konto od dawna obserwuję, więc przycisk obserwuj jest nieaktywny. Muszę Łukasza odfollowować, żebyś mogła to zobaczyć. Uwaga, klikamy przestań obserwować. Po kliknięciu tego właśnie przycisku Instagram podpowiada mi kolejną funkcję. Spójrz. Podpowiada na czarnym przycisku obserwujesz dwadzieścia podobnych kont, sprawdź. Więc co ja robię? Sprawdzam. Wchodzę w te konta i Instagram podpowiada mi dwadzieścia podobnych kont. Z gotowym przyciskiem obserwujesz, czyli tylko jedno kliknięcie teraz dzieli mnie od tego, żeby spośród tych dwudziestu kont wybrać jeszcze te, które nie chcę, których nie chcę obserwować. Pomyśl teraz, jaki może być tok myślenia osoby, która robi sobie teraz na Instagramie takie oczyszczanie. Czyli nie było jej na przykład długo na Instagramie, wchodzi, robi sobie tam porządki, aż tutaj nagle taki, taki komunikat, taka podpowiedź, sprawdź te konta. Jest to moment, w którym również Twoje konto jest po, poddawane takiej weryfikacji. Czy ta osoba Ciebie pamięta, czy kojarzy Twoje zdjęcie profilowe, czy, czy sobie o Tobie w tym momencie przypomni, bo to też może być bardzo dobry aspekt. Oj, dawno tam nie byłam, wskakuję. Ale może być też odwrotnie. Kurczę, nie pamiętam nawet, kto to jest. Unfollow.
Ja teraz Łukasza oczywiście follow back, czyli klikam follow, bo to jest bardzo dobre konto. Bardzo dziękuję za modelowanie. Dzięki temu mogłam pokazać, jak ten przycisk funkcjonuje. I teraz spójrz, omówiliśmy dwa aspekty. Ten, na który nie masz żadnego wpływu. Ten, który jest wbudowany w sam Instagram, ponieważ Instagram bardzo mocno oscyluje, daje nacisk na aktywność i bycie zaangażowanym w instagramowe konta. No i ten trzeci aspekt miękki, czyli co ty możesz zrobić, co ty powinnaś przestać robić, żeby ta liczba osób, które rezygnują z obserwowania Twojego konta, była akceptowalna, żeby ona nie przewyższyła liczby osób, które chcą Ciebie obserwować. Jeżeli ten aspekt jest w obszarze Twoich zainteresowań i chcesz wiedzieć, co Ty tutaj możesz fajnego zrobić, żeby Ci followersi zostawali przy Tobie, daj mi koniecznie znać w komentarzu, a ja bardzo chętnie nagram film również na ten y, temat. Och, zapomniałam powiedzieć, koniecznie subskrybuj ten kanał na YouTubie. Tutaj na dole jest przycisk subskrybuj, włącz dzwonek po to, żeby dostawać powiadomienia, ponieważ już za tydzień widzimy się na kolejnym filmie na YouTubie. A na moim Instagramie marta kropka kaczmarski, wiedza z Instagrama i w poniedziałki live'y o Instagramie. Ach, no i teraz mamy jeszcze Instagram Klub. Zapraszam.
So no one told you life was gonna be this way.